Dobra, weź tutaj covera.
Get down. Give him some covering fire.
Dobra, to jak zwykle pierdut mi z tego. O, i tu ratujemy cały oddział, więc tu się opłaca iść. Potem jeszcze będziemy mogli oddział tam dalej trochę uratować. Czyli obok tych, już jak mówiłem, wraków.
One AA down, three more to go.
Dobrze, cóż. O, właśnie, zwiększyła mi się trochę populacja. Mogę sobie dorzucić trochę ludzi do drużyn. Mogę, tak, to jest piękne. Populacja zwiększyła mi się aż o 2. Tych dwóch ludzi to jest dużo, uwierzcie mi. Gdy to uratuje ich, ale... Aha, wystarczyło, że ich przejąłem, okej. Trochę niemiło. Nie do końca tak chciałem to zrobić, bo nie mogę sobie teraz drużyn uzupełnić. Głupia. Głupia, okej. Co tu przychodzi? Ten zasrany motor jest za szybki i po prostu działa się nie przeładowują. No cóż. Bywa i tak, prawda? Zobaczmy ten punkt i zabudujmy go, może wtedy dostanę cholerny motorki. Drużyna jak wskazuje całą drużynę, czyli wszystko po prostu, co tam jest, co jedzie. Aha, nie, dobra. Rozwaliłem patrol, to te małe motorki się prześlizgnęły. Cholerne gówna. Jakbym postawił minę, to by nic nie przeszło. Kurczę, głodny trochę jestem, jeszcze śniadania nie jadłem, a już tutaj po 8. Kolacji też nie zjadłem, więc głodny jestem tylko.
Airborne.
I panie, o ile będą mnie oglądać kiedyś. <laughs> Tak, i żeby na przykład coś dawał, powiedzmy, jakiśkolwiek ten. Żeby cokolwiek dawał, jakikolwiek punkt.
Enemy unit down.
Po prostu. Aha, tak, teraz ci idę tutaj na rzeź. Bo KM musi się rozstawić, KM nie może strzelać. Bez rozstawienia się. Cóż. No tak, jeżeli punkt nie jest połączony z resztą, powiedzmy mojego terytorium, to wtedy nic nie daje, więc można bardzo łatwo odciąć przeciwnika od zasobów. Na przykład pod jego bazę ściągam wszystkie punkty na chwilę, odetniemy mu zasoby całkowicie. Więc to jest niemiła rzecz. Niezbyt miła, naprawdę. Wiem, bo jak gra się na multi, to to jest cholernie denerwujące właśnie. Załatwię was granatem, nie mam ochoty na was się tutaj bawić długo. No rzućcie im tego granata w końcu, Boże. Za ułomni ludzie. Dobra, uciekać. Teraz się tutaj w cholerę wszystko zleci. Teraz możemy walić z KM-a, ponieważ KM był akurat pod tym. Zdobył akurat punkt i nie mogłem go użyć, bo jeżeli drużyna zdobyła punkt, to nie może walczyć, niestety. Dobrze, tutaj to ludzie. Na pewno coś będzie wokół tego samolotu. Szybowca. Dwóch szybowców. Bo nie pamiętam co. Coś tu się działo. Tylko co?
Ha, moździerz, tak. Moździerz nie jest zbyt przyjemną rzeczą, jeżeli ma go przeciwnik. Chciałbym go przejąć, bo moździerz masakruje piechotę po prostu. Jak trafi sam środek, to jest to. Trafia w sedno.
Enemy unit down.
Jak on trafia w sedno, to już jest słabo z ludźmi. Warto mieć moździerz naprawdę, bo to jest tak cholernie przydatna rzecz. Zobaczcie, o. Taki sobie oddział piechoty. Tu mnie teraz oblegają na przykład. Tutaj piechota walczy z tym oddziałem. Powiedzmy, że ich przyszpilam i co się dzieje? Same odłamki ich zabijają, prawda? Dobra. Was wycofam, bo wy jesteście jednoosobowym oddziałem.
Enemy unit.
Jeżeli moździerz trafia w sam środek drużyny, albo jest ich tak dużo, to ktoś z wami piechotą, moździerz, ostrzał artyleryjski to jest wybawienie. Nie ma nic lepszego na piechotę. Powtarzam, nic nie ma lepszego na piechotę niż moździerz. A jak masz moździerz i KM na piechotę, to już w ogóle jesteś... Ta piechota ma tak przesrane, że tapla się w gnoju. Co tu dużo gadać. Oni są wyposażeni w MG42 i w MP40. Tak zwany Schmeisser. Oni są wyposażeni w kary, ale można ich wyposażyć też w Schmeissery. Moje oddziały są lepiej wyposadzone, ponieważ mają karabiny samopowtarzalne, znaczy półautomatyczne, nie samopowtarzalne, samopowtarzalne to są już automaty. Ja mam półautomaty, czyli takie, które trzeba przeładowywać tak, że trzeba kliknąć spust za każdym razem, kiedy się strzela. Ale nie trzeba przeładowywać za każdym razem, czyli na przykład tak mamy taki cholerny na przykład, minimapka się przydaje. Mamy taki cholerny, zasrany...
Road sector secure, just one left.
Czekajcie, coś miałem teraz na myśli i...
Look alive here.
Kurczę. Coś miałem na myśli. Tylko co? Taki cholerny, zasrany...
Enemy unit down.
A, Kar 98. Albo Mosin Nagant. Mosin Nugat. Z Mosina bądź z... Aha, tak, próbuję teraz to przejąć. Ale możesz powinien ich skutecznie powstrzymać jednym strzałem. Odpowiednim. Oni jakieś odsiecze co chwila wysyłają, żeby to zdobyć. No ale tak jak odsiecz, no zdobywa punkt, ale nie na długo. Niedługo, czemu? No.
Germans have retaken the central road sector.
Zapomniałem go tutaj obstawić i to jest ten ból. Obstawię tutaj młodzieżem i tutaj zajdę z każdej strony. Mamy przewagę. Za inteligentny moździerz strzelił w moich i wybił mi prawie pół oddziału.
Tu się dzieje walka z naszymi i dlatego muszę tutaj uratować wszystkich.
What are my coordinates?
Gdzie oni mają opcję kamuflażu, jeżeli nie są moje. Młodzież jest tak inteligentny, że aż płakać się chce. Okej. Tu trzeba ich strzelać, bo nie chcę mieć KMA tak za bardzo.
Road sector secure. Just one left.
Mogliby mi dać więcej trochę tego. Po prostu żal dupę ściskać. O, widzieliście? Młodzież skasował po prostu idealnie to wszystko. Czyli młodzież nie jest tak głupi, jak się wydaje. Bo niestety, no to jest broń obusieczna, nie? Tak jak ładunki wybuchowe, że jest w stanie za blisko nawet swoich, czy swojego sprzymierzeńca, to i tak jest boom. Tak samo z wysadzaniem mostu. Jak wysadzisz most, a na nim są twoje jednostki lub swojego sprzymierzeńca, to też jest boom. Cóż, zapowiada się dłuższy odcinek z tego, co widzę, bo tutaj trzeba grać bardziej taktycznie. Pierwszy odcinek to po prostu lecenie na pały i kasowanie wszystkiego. To było takie ilości po prostu jak na lekarstwo, a cóż ilości hurtowe. Przeciwnika oczywiście. Ten młodzież właśnie mi tu bardzo pomoże, bo będę ostrzeliwał i tutaj będę w dupę obrywać. Najpierw niech młodzież się trochę ostrzela. O, widzieliście? Od razu mi wszystkich pokazał. Więc przyspieszenie, biorę ten składron, wycofuję go, bo chcę mieć jak najwięcej osób, czyli back. Rzucam ładunek i uciekam.
3 down, 2 to go.
I wyrzynam prawie wszystko, co tam było. Czemu ich uciekłem? Bo im mniej ich zginie, tym lepiej, ponieważ mam pewne limity i no nie mogę za często... O, to jest następny moździerz. Przyda mi się drugi moździerz, przyda mi się, ale najpierw musiałbym pierwszy tak jakoś sensownie doprowadzić do ładu.
Unit
Hej. Powiedzmy, że nie chcę tego moździerza tutaj, mój moździerz niech się cofnie, bo zaraz go zabiją. Niszczenie moździerza czy KMA działa na dwa sposoby można zniszczyć. Można wybić załogę i go przejąć, albo, ta gorsza kwestia, kompletnie go skasować. Kompletnie, kompletnie, także już jednym słowem go nie odzyskamy.
Enemy unit down. Infantry reserves en route. Reinforcement reinforcements are on the way. We'll have them back to full strength in no time.
No są i takie przypadki, ale no ja tak staram się nie robić, bo zdobyczne rzeczy to dobre rzeczy.
Infantry reserves en route. Reinforcement proceeding.
Ta misja jest trochę nieprzemyślana, bo to jest dużo rzeczy do przyjmowania, dużo dobrych rzeczy, KM, moździerze, ale nie ma ludzi za bardzo, to bo jak z sześcioosobowego oddziału odejmiemy trzech, no to zostaje nam dwóch. To już jest problem, duży problem. Znaczy zostaje nam trzech, przepraszam, ja to liczę od pięcioosobowego. Od sześcioosobowego odejmiemy trzech, no zostaje pół oddziału. To już jest o połowę zmniejszona po prostu liczebność oddziału i jeszcze jakiekolwiek możliwości walki.
Tu postawię jeden moździerz. Drugi moździerz może już stać sobie tutaj. Osłonię go. Te KM są bardzo przydatne, bo szybko zabierają życie drużynie i jeszcze ich przygwożdżają, a przenośne KM to już w ogóle są ciekawe. Bo nie muszę ich rozstawiać, nie muszę robić praktycznie nic, oprócz strzelania we wroga.
Enemy unit down.
Tutaj chyba jeszcze będą ludzie do zebrania. Tak dla pewności się tam ruszę, ale ja już tu moździerze ustawiam. A tak wy wycofajcie się do bazy, bo nie jesteście potrzebni. Cóż. Nie wiem, po co to zdobywam, skoro to i tak mi nie daje populacji, ale... Tak, to chyba skrypt się nie aktywował, oni powinni tu przyjść na pomoc, chyba. Więc że chcę to zdobyć jeszcze. Amunicja jest przydatna. Na granaty, no taki głupi ostrzał dymny. Oni teraz będą tu przeprowadzać ostrzał i właśnie tego to moździerze przeprowadzają.
There's just one left.
O, widzieliście?
Do it.
Jeden czysty hit i nie ma działa. Te działa mogę przejąć i chyba pod koniec to będzie przydatne, bo chyba przyjdzie jakiś duży atak czołgów czy czegoś. Jakieś po to nam są działa dane i tak dalej, ale to jest chyba tylko moje urojenia. Nie pamiętam dokładnie całej kampanii. O, pamiętacie, tutaj będą zaraz dwóch saperów chyba. W dokładnie takim samym miejscu strzelaj na z cutscenki. Oni jak stoją, to im się przewraca ten widok cały. A jak biegną, to ma zmniejszony niestety. No bo oni biegną na ślepo sprint, to już my musimy tutaj wszystko operować. Jak widzicie, może są naprawdę przydatną rzeczą. Mogę tu ostrzelać wszystko wokół i sprawdzić, czy nikt się nie uratował. Żadnych tutaj strat. To jest dość ciekawa sprawa. A mógłbym kasować wieżyczki z takiej odległości, że... Tu jest bunkier, czyli skasowanie tej wieżyczki będzie tutaj kluczowym zadaniem. Tak, skrypty, skrypty, niech żyją skrypty. Przeciwnik wyłazi spoza mapy. <laughs> A to się zbugowało w ogóle, na pół go przycięło. Lol. Ciekawe. No, mnie się pytacie, czemu jak głupek podchodzę tutaj, tak sobie myślicie. No cóż, podchodzę jak głupek do nich, bo podejście do nich po prostu i tak mam przewagę liczebną, przewagę jakościowo, a oni jak schowają się za zielonym, to mogą mi chociaż jednego żołnierza zabić, a limit populacyjny, jeżeli jest przekroczony, ale dlatego, że dostaliśmy nowy oddział, to ten nowy oddział nam zabiera dodatkowo i jesteśmy ponad kreską, prawda? Na minusie. A tak musi być na równi, 0 na 0, no po prostu. No. Oddział szturmowy. Im więcej gwiazdek, tym lepiej, bo na przykład, nie wiem, mają większe obrażenia, mniejsza podatność na spadek morale.
Tych trzeba skasować, to jest zło, to jest zło. A jednak tutaj ktoś się jeszcze osadził. Ciekawe, ktoś się ostał tutaj. Skasowanie tego oddziału jest tutaj tak... K mi się przyda może kiedyś. Ale no sam K nawet i Herkules dupa, jeśli ludzi kupa przytoczy w tym przysłowie. A właśnie, tu jest ten KM ostatni. Im szybciej go skasuję, tym lepiej, bo o właśnie. Ta drużyna wyposażona w jeden KM dostanie drugi KM. Za mało ich. Niestety jest ich za mało. Ta drużyna nie dostanie drugiego KM-a, póki ich nie wybije. I tutaj nie dostanę dodatkowego żołnierza jednego. To może, że tam ledwo zipio, ale nawet jeżeli ledwo zipio, to... Dobra, gdzie ten oddział pięcioosobowy? Sodoma i Gomora. Tak, schowajcie się tam z tyłu. Tu powinien mieć oddział dwuosobowy. Tia. Nic nie wyposażony, więc zajmę sobie tę wieżyczkę. O to. Taki mam pomysł zamiar. Skosić tę wieżę.
Airborne reinforcements
Czy pięcioosobowy oddział może podnieść drugi K? Nie. Ciekawe, czy sześcio. Teraz się sprawdzi. Czy oni mieli gdzieś w pobliżu młodzież, bo aż mi się tak coś wydaje.
Enemy unit Infantry reserves en route. Reinforcements.
Coś mi tu, no, coś mi tu buma. Podejrzewam, że mają tu gdzieś młodzież niedaleko. Albo jakiś ciężki dział. Aha. Wiecie, moje kojarzenie pola walki jest naprawdę genialne. Ostrzelam ich tam, bo nie chcę zniszczyć tego działka przeciwlotniczego, które jest no, minimalnie potrzebne. Minimum potrzebne, o, to chciałem powiedzieć. Minimalnie. Przecież się nie bawił wtedy. Ten oddział, powiedzmy, podniesie KMA.